Człowiek jest istotą zaprogramowaną na miłość. Lubimy uczucie zauroczenia, które z czasem przeradza się w stan zakochania. Większość z nas dąży do zbudowania relacji z drugą osobą, często za wszelką cenę. Brak miłości natomiast dla wielu oznacza brak spełnienia i bezwartościowe życie. Wszystko spotęgowane jest przez kulturę, w której miłość jest jednym z naczelnych motywów. Już w dziełach sprzed setek lat prezentowane są postawy heroiczne wywołane tym uczuciem. Mit o Orfeuszu i Eurydyce to naczelny przedstawiciel starożytności o tej tematyce, jednak im bliżej współczesnych czasów, tym częściej możemy się natknąć na podobne motywy. W cierpieniach młodego Wertera Goethego miłość zdaje się przyczynkiem do samobójstwa. W Zbrodni i karze Dostojewskiego powoduje gruntowną zmianę wartości u głównego bohatera, a w oczach szeroko zamkniętych Kubricka jest pewną nieosiągalną obsesją, fantazją, która zaburza codzienność. Oprócz tego motywami miłosnymi karmi nas Disney, Netflix, a nawet telewizja w swoich masowych produkcjach. Miłość jest więc jednocześnie motywem, przyczyną, skutkiem oraz motorem napędowym dla wielu sfer ludzkiego życia. A co jeśli uczucie to wymyka się spod kontroli, kiedy zamiast napędzać, zaczyna paraliżować? Zamiast budować, niszczy. Przyjrzyjmy się, jak działa obsesyjna miłość. Po obejrzeniu odcinka zapoznaj się z treścią audiobooków dostępnych na niewiem.pl bądź skonsultuj się z nami w celu złożenia zamówienia. Każdy audiobook uważnie wysłuchany pomaga Twojemu życiu i zdrowiu. Na początek warto zdefiniować to, czym tak naprawdę jest obsesyjna miłość. To stan psychiczny, który objawia się irracjonalną potrzebą albo wręcz urojonym pragnieniem, aby chronić drugą osobę oraz mieć nad nią pełną kontrolę. Potrzeba ta przejawia się w różnych sferach, od zwykłych, codziennych, drobnych czynności, takich jak nieustanne wysyłanie wiadomości, po bardziej skrajne zachowania pokroju śledzenia czy nawet zniewolenia drugiej strony. Jednocześnie osobie dotkniętej takim zaburzeniem trudno jest zaakceptować, że partner lub partnerka, którą darzy uczuciem, jest niezależną jednostką. Ma prawo sama o sobie decydować i nie musi się ze wszystkiego, mówiąc kolokwialnie, spowiadać. Każda próba akceptacji wolności drugiej strony kończy się niezrozumieniem lub nawet żalem czy oburzeniem, które wynikają ze strachu przed samotnością i utratą kontroli nad relacją. Stoi to w zupełnej opozycji do miłości zdrowej, pełnej troski, wspierającej, opartej o wzajemne zrozumienie i zaufanie. Relacja zbudowana na takich fundamentach tworzy środowisko, w którym obie strony mogą się rozwijać, wzrastając jednocześnie w łączącym ich uczuciu.
W jaki sposób objawia się obsesyjna miłość? Objawy obsesyjnej miłości często towarzyszą innym zaburzeniom, dlatego trudno jednoznacznie zdefiniować, czy są one wynikiem wyłącznie tego konkretnego stanu psychicznego. Niemniej jednak istnieją pewne symptomy, na które warto zwrócić uwagę. Na wstępie dokonamy podziału objawów na dwie grupy. Pierwsza dotyczy myśli i odczuć osoby dotkniętej, druga natomiast to czyny, konkretne działania, które są wynikiem zaburzenia uczucia. Pierwszym i naczelnym objawem jest przytłaczający stosunek emocjonalny do drugiej osoby. Trudno go odróżnić od zakochania, ponieważ miłość sama w sobie jest bardzo intensywnym uczuciem, które niejako spycha na dalszy plan wszelkie inne. Jednak jest granica, kiedy nawet najbardziej intensywne zakochanie staje się przytłaczające, wręcz obsesyjne. Sprawia to, że ranga wszystkich innych odczuć i doświadczeń jest zauważalnie mniejsza, a sama miłość dominuje wszelkie myśli. Innymi słowy, każda myśl i każdy bodziec, jaki dociera do osoby dotkniętej, jest filtrowany i interpretowany przez pryzmat obsesyjnego zakochania. To ono staje się punktem odniesienia i wyznacznikiem, pozbawiając czasem indywidualizmu osobę dotkniętą. I to właśnie zatracenie swojej indywidualności jest kolejną oznaką. Człowiek może postrzegać samego siebie na różne sposoby. Tak naprawdę jesteśmy zlepkiem różnych perspektyw. Postrzegamy się przez pryzmat swojej pracy, hobby, relacji itd. Te elementy otaczającej rzeczywistości nas definiują i współtworzą nasz indywidualizm. Jeśli jednak pojawia się zaburzenie w postaci obsesyjnej miłości, to właśnie ta perspektywa zaczyna dominować w naszym postrzeganiu siebie. Przestajemy być chodzącym indywiduum. Obsesyjna miłość natomiast staje się jedynym wyznacznikiem, który nadaje wartość i sens. Stąd właśnie wszelkie wylewne i desperackie stwierdzenia pokroju „bez ciebie jestem nikim” lub „jesteś całym moim życiem”. O ile w zdrowej relacji i w pozytywnym kontekście mogą one brzmieć dla niektórych nawet romantycznie, o tyle nie w przypadku obsesyjnej miłości. Wtedy zwroty tego pokroju świadczą o zupełnym zatraceniu swojej indywidualności, a co za tym idzie, pozbawianiu się wartości. Warto w tym miejscu nadmienić, że osoba, która zatraciła się w relacji do tego stopnia, nadal może kochać, jednak trudnym jest, aby mogła być kochana. Oprócz tych dwóch objawów pojawia się również chorobliwa zazdrość i idący za nią głęboki dyskomfort, kiedy osoba cierpiąca z powodu obsesyjnej miłości nie ma żadnej kontroli nad partnerem lub partnerką. Wszystkiemu towarzyszy wymyślanie różnych scenariuszy, często zupełnie oderwanych od rzeczywistości. Jednak dla obsesyjnie zakochanej osoby scenariusze te mogą się wydawać zupełnie realistyczne i prawdopodobne. Mowa chociażby o przekonaniu, że jeśli nie wiem, co się dzieje z moją partnerką, to na pewno mnie zdradza. Lub skoro chłopak nie odpisuje mi od 3 godzin, to na pewno mnie już nie kocha.
Jest to wynik pewnego błędu poznawczego. Ludzki umysł ma skłonność do wypełniania sobie tego, czego nie widzi lub nie wie w danym momencie. Stąd powstają różne dopowiedzenia i przerysowane historie. Umysł osoby zdrowo kochającej pomyśli: pewnie mój partner lub partnerka jest teraz zajęta pracą i odpisze, jak tylko będzie mogła. Ktoś obsesyjnie, toksycznie zakochany dopowie sobie natomiast do rzeczywistości wszystko, co będzie się pokrywać z jego obawami, lękami i poczuciem niedowartościowania. To były główne objawy dziejące się w umyśle osoby chorobliwie zakochanej. Na tym jednak nie koniec, ponieważ te obsesyjne myśli często przeradzają się w konkretne czyny. Należą do nich monitorowanie działań drugiej osoby. To działanie może objawiać się na każdej płaszczyźnie. Jego najbardziej skrajną formą jest śledzenie, jednak na nim się nie kończy. Obserwacja social mediów, analizowanie postów i relacji, a nawet monitorowanie aktywności na Messengerze. Te elementy również mogą być przejawami obsesyjnego uczucia. Wszystko to wynika z silnej potrzeby kontroli. Uporczywe wiadomości i telefony, czyli kolejny sposób dający złudzenie kontroli nad sytuacją. Brak akceptacji wolności drugiej osoby sprawia, że chcemy wiedzieć o niej wszystko w każdym momencie. Stąd każda dłuższa przerwa w wiadomościach staje się nieakceptowalna i wymaga wyjaśnień, co jest toksycznym zachowaniem na dłuższą metę. Zdecydowanie lepiej jest doprowadzić do sytuacji, kiedy między partnerami występuje tak duże zaufanie, że sami nawzajem informują się o bieżących sprawach. Kiedy natomiast ktoś nachalnie i uporczywie wyciąga informacje, oczekując wiecznego tłumaczenia się, to druga strona relacji będzie się zamykać i coraz mniej udzielać, broniąc się w ten sposób przed atakiem. Oburzenie i manifestowanie niezadowolenia nieobecnością drugiej osoby. Objaw ten nawiązuje do omawianego wcześniej zatracania własnej indywidualności. Jeśli osoba cierpiąca z powodu obsesyjnej miłości zatraca swój indywidualizm, to zaczyna się czuć niekomfortowo we własnym towarzystwie. Nieobecność partnera powoduje silne poczucie braku sensu i niedowartościowania. Winą za to obarczany jest partner, bo w mniemaniu osoby obsesyjnie zakochanej to ona sama jest ofiarą. Stawia zatem błędną diagnozę, że partner lub partnerka krzywdzi ją swoją nieobecnością. Prawda jest jednak taka, że to głęboki strach przed samotnością i niedowartościowanie prowadzą do takich toksycznych zachowań. Próba odzyskania kontroli, która najczęściej przejawia się poprzez zestaw zakazów i nakazów dla partnera. Postawienie niewłaściwej diagnozy, czyli w tym przypadku obwinianie partnera, skutkuje podejmowaniem się niewłaściwych metod zapobiegawczych. Osoba obsesyjnie zakochana myśli, że jeśli partner lub partnerka zacznie postępować według narzuconych zasad, to wszystko wróci do normy. Jest to jednak pułapka, ponieważ obsesja będzie nadal trwać, po prostu znajdą się nowe powody do zazdrości i kolejne pomysły na ograniczenia.
Próba zacierania lub przesuwania granic. Każdy z nas ma w relacji jakieś swoje granice prywatności, czyli pewną sferę, do której tylko my mamy dostęp. I w większości przypadków nie jest to nic złego. Nie chodzi oczywiście o celowe utajanie jakiejś rzeczy przed partnerem lub partnerką, lecz o zdrowy podział na to, co wspólne oraz na to, co moje. Obsesyjnie zakochany człowiek będzie jednak dążyć do przekraczania tych granic, często myśląc, że tak wygląda troska. Tymczasem z troską ma to niewiele wspólnego, ponieważ pobudki takiego postępowania są czysto egoistyczne, a nie wynikające z empatii. Grożenie i szantaż, czyli najbardziej skrajne metody wywierania wpływu, mogą przybierać formę emocjonalną lub nawet przeradzać się w czyny. Kłopot w tym, że dają efekt odwrotny od zamierzonego, czyli zamiast zbliżać partnerów do siebie, jeszcze bardziej ich oddalają. Nikt bowiem nie chce być zakładnikiem swojej relacji. Zamiast tego pragniemy budować zdrowe środowisko, które umożliwi nam rozwój i będzie wzmacniać uczucie. Skąd się bierze obsesyjna miłość? Skłonność do popadania w taki stan psychiczny wynika najczęściej z wielu zaniedbań, które pojawiły się na przestrzeni lat rozwoju danego człowieka. Kluczowym okresem w tym przypadku jest oczywiście dzieciństwo i środowisko, w jakim się dorastało. Przykładowo, jeśli dziecko dorastało wiecznie niedowartościowane, to może później w dorosłym życiu desperacko tego dowartościowania poszukiwać. Nie ma jednak odpowiednich narzędzi, aby je uzyskać. Zamiast tego będzie nieudolnie wymuszać jakiekolwiek pozytywne emocje, co przyniesie efekt odwrotny od zamierzonego. Kolejnym czynnikiem jest relacja między rodzicami w domu rodzinnym. Nie da się ukryć, że pierwsze wzorce odnośnie relacji czerpiemy właśnie od nich. Dlatego, jeśli ich relacja nacechowana była negatywnymi emocjami, brakiem wzajemnego zrozumienia i nieudolnymi próbami komunikacji, to niestety dziecko może zapamiętywać, a z czasem samemu uskuteczniać takie schematy postępowania. Z domu rodzinnego wynosi się również umiejętność rozmawiania o emocjach, a przynajmniej powinno się wynosić. Okazuje się bowiem, że bardzo wiele dorosłych osób zupełnie tego nie potrafi. Jakakolwiek rozmowa o uczuciach albo nie ma miejsca wcale, albo przybiera formę zażartej kłótni, której największymi ofiarami są dzieci, nieświadomie chłonące toksyczne wzorce. Z dziećmi od najmłodszych lat powinno się rozmawiać o emocjach, uczyć je zrozumienia drugiej strony, empatii i akceptacji tego, że ktoś może czuć inaczej niż my. Bez tego dziecko, kiedy już dorośnie, może nie mieć odpowiednich narzędzi do zbudowania zdrowej i trwałej relacji z drugim człowiekiem.
Co ciekawe, wśród czynników współistniejących z obsesyjną miłością często wymienia się również erotomanię, a także zaburzenia borderline. Jedno i drugie wpływa na postrzeganie partnera oraz relacji samej w sobie. Mogą odpowiadać za mylne przekonania, że ktoś żywi nas większym niż w rzeczywistości uczuciem, równie intensywnym co nasze. Innymi słowy, odnosimy bezpodstawne wrażenie, że druga osoba nas bardzo intensywnie kocha, chociaż tak naprawdę nie ma ku temu żadnych przesłanek. Wszystkiemu towarzyszy brak umiejętności pogodzenia się z obojętnością drugiej strony. Jak obsesyjna miłość niszczy relacje? Przede wszystkim zachowanie nacechowane obsesyjnym uczuciem najczęściej daje odwrotne skutki od zamierzonego. Zamiast zbliżać, oddala, zamiast zapewniać stabilizację, destabilizuje. Zamiast budować zaufanie, degraduje je. Dzieje się tak, ponieważ między dwiema stronami zachodzi silny dysonans poznawczy. Jedna ze stron jest przekonana, że postępuje właściwie i robi wszystko dla dobra relacji. Druga natomiast coraz bardziej utwierdza się w tym, że takie zachowanie jest toksyczne i niszczące. Jeśli dochodzą do tego silne emocje, a najczęściej tak właśnie jest, to powstaje wybuchowa mieszanka, która dosłownie niszczy związki. Kłótnie i wahania nastroju stają się codziennością. Amplituda tych wahań może być ogromna. Kiedy osoba dotknięta obsesyjną miłością czuje, że ma nad wszystkim kontrolę i czuje się dowartościowana, to potrafi być najlepszym kochankiem na świecie, pełnym czułości, zrozumienia i akceptacji. Natomiast jeśli tylko cokolwiek wymknie się jej spod kontroli, przykładowo zmianie ulegną wspólne plany na weekend, to sytuacja w relacji ulega drastycznej przemianie. Pojawiają się akty desperacji, wyrzuty, ograniczenia i wzajemne obrzucanie się winą za sytuację. Kłopot polega na tym, że osoba obsesyjnie zakochana każdą utratę kontroli odbiera personalnie, jako zamach na jej poczucie wartości. Może przez to przeinaczać i nadinterpretować sytuację, która z błahej i mało znaczącej urasta często do rangi ogromnej krzywdy. Jako mechanizm obronny będą pojawiać się szantaże emocjonalne i ograniczenia, co przyniesie skutek odwrotny od zamierzonego, zwłaszcza w perspektywie długoterminowej. Partner, który jest ofiarą takiej sytuacji, początkowo może nie zdawać sobie sprawy z toksycznego mechanizmu, w który jest uwikłany. Dopiero z czasem, kiedy w relacji złe momenty zaczynają przeważać nad dobrymi, może się zorientować, że to nie powinno tak wyglądać. Zorientowanie się może zająć naprawdę sporo czasu, zwłaszcza jeśli jest to pierwszy związek w życiu i nie ma się jeszcze doświadczenia w tym względzie, ani odpowiedniego punktu odniesienia.
Kiedy natomiast partner uświadomi sobie te toksyczne mechanizmy i manipulacje, którym ulega, to automatycznie zacznie się dystansować. Dystans ten będzie generować kolejne ograniczenia ze strony obsesyjnie zakochanej osoby, kolejne kłótnie i coraz głębsze wzajemne niezrozumienie. W rezultacie powstaje samonapędzająca się machina zniszczenia relacji, której w pewnym momencie nie da się już zatrzymać. Podsumowanie odcinka. Wiele osób może się zastanawiać, jak sobie poradzić w tej sytuacji. Intuicyjnie reakcją obronną będzie stopniowo postępująca izolacja, która może zakończyć się kompletnym zerwaniem kontaktu. Jeśli jednak dwójce partnerów zależy na ich relacji, to należy przede wszystkim rozmawiać, uczyć się komunikacji. Niezwykle pomocna może się okazać terapia, najlepiej wspólna. Warto mieć na uwadze, że nie każde zachowanie z wymienionych w odcinku musi od razu oznaczać obsesyjne zakochanie. Trzeba brać pod uwagę częstotliwość tych zdarzeń, ich intensywność i ilość. Pojedyncze symptomy raz na jakiś czas mogą oznaczać po prostu gorszy dzień czy chwilowe nieporozumienie, a nie zaburzenie miłości samej w sobie. Podziel się w komentarzu, czy miałeś lub miałaś kiedyś styczność z obsesyjną miłością i jak sobie z tym poradziłeś. Nie zapomnij również odwiedzić niewiem.pl, gdzie czekają na Ciebie nasze książki w formie audiobooka i e-booka. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.